Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnej informacji na moim kanale. Jeszcze zdjęcia profilowego na świąteczny jeszcze nie zmieniłem, ale może dzisiaj zmienię. Dzisiaj jest to ostatni listopadowy film. Ostatni film w tym miesiącu. Ostatecznie recenzja Eda, Eda i Ediego B pojawi się i jak obejrzę wszystkie odcinki Eda, Eda i Ediego z dobrych sezonów. E, druga część recenzji Eda takiej pozostanie podzielona na dwa części. Pierwsza część będzie zawierała sezony od jeden do czterech, natomiast druga część e, ostatnie dwa sezony, specjały o cztery specjały i film pełnometrażowy. Mój kanał zdobył sto trzy subskrypcje i ma dziewięćdziesiąt dwa filmy. Niebawem będzie, będzie, będzie setny film. Ten film jest z kolei dziewięćdziesiąty trzeci, więc będzie setny film, a po setnym filmie pojawi się, będą pojawiać się kolejne filmy. Tak. Jak wiadomo, mój kanał jest na temat głównie kreskówek. Jak wiadomo, już po listopadzie zostanie nam jeszcze jeden miesiąc, grudzień. I co dostanę? Jakie D V D? Tego dowiecie się za tydzień. Jak przyjdzie mi D V D, to dowiecie się, jakie D V D przysło, a płyta SpongeBoba Kręcistoportego przybyło z Błotnistej Laguny. W tym tygodniu, jutro, po, pojutrze pojawi się oczywiście w pierwszy dzień grudnia, po trzech miesiącach, pierwszy normalny odcinek mojej opinii seriali animowanych, w której będę recenzował serial animowany Garfield and Friends, w Polsce Garfield i Przyjaciele. No niestety, oglądałem tylko i wyłącznie albo głównie segmenty Garfielda, właściwie, no i oglądałem tylko też pierwsze dwa sezony. Ale pomimo wszystko przypomniałem, że serial prezentuje się idealnie. No nie aż tak jak, jak, jak Nowe Przygody Kubusia Puchatka, ale też jest idealny. Szczeniak zwany Scooby-Doo, ostatecznie powiem wam, że serial w przeciwieństwie do innych, którego zwykle jest dobry lub, lub przeciętny, dla mnie jest idealny też. Moim zdaniem głównie dlatego, bo dla mnie jest to śmieszna. Chyba najlepsza seria Scooby-Doo z lat osiemdziesiątych. No dobrze.
No dobra, jak wiadomo, jak wiadomo, mój kanał będzie głównie tak. Postanowiłem tak więc w grudniu oglądnąć wiele kreskówek, głównie tych z Fox Kids, nawet te zapomniane, oraz starego Cartoon Network. No dobra, tak więc jak wiadomo, ale nadal będą wrzucane filmy z starymi kreskówkami. Bo mój kanał głównie będzie skupiał się na serialu SpongeBob Kanciastoporty i głównie się skupia na tym kanale, jak wie, na tym serialu. Jak wiadomo, kanał ten, jak wiadomo, głównie się skupia na filmach. Tak, o kreskówkach. No, kolejne unboxing, kolejne unboxingi będą się pojawiać. Jeśli nie, nie przyjdzie długo. Jak wiadomo, mój kanał będzie miał wkrótce setny film. No dobra. I już powoli rok się kończy. Po tym roku, po tym roku zostaną mi jeszcze na trzydzieści dwa dni. Tak, trzydzieści dwa dni oraz, oraz pięć tygodni do końca nowego roku. Jeszcze jedno, zanim się... Znaczy, o mój błąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, mam rację. Jeszcze pięć tygodni i... Jak wiadomo, będzie koniec tego roku. I chyba już będziemy mieli nowy rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak. I po tym roku, nowym roku, będą pojawiać się kolejne filmy. No dobra, a teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!